Well, I'm taking my time. I'm just moving on. You, you, you forget about me after I've been gone.
Siemano ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w zerowym odcinku mojej nowej serii pod tytułem FIFA trzynaście Wyzwania. E, nie, nie będą to bynajmniej zadania od E A ani coś takiego, także już możecie skończyć niestety pisać komentarz, że ściągam od Meidsona. E, bajer polega na tym, że mm, cała seria polega na tym. E, wasze zadanie napisać w komentarzu nazwiska trzech jakichś tam zawodników. Powiedzmy, że ktoś napisał mi w zeszłym tygodniu, że ta seria już jest tydzień. E, napisał mi nazwiska Piszczek, El Shaarawy i Ashley Young. Nie są oni sobie ze sobą w żaden sposób powiązani, a moim zadaniem jest zrobienie z ich użyciem trze-, e, z tych trzech zawodników składu, który będzie miał oczywiście dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania bez menadżera. O zgraniu z menadżerem i bez będę mówił w poradniku, natomiast generalnie chodzi o, o to, żeby każdy zawodnik był na zgraniu dziewięć, czyli na maksymalnym, jakie da się osiągnąć w grze. Em, no i problem jest taki, że ci zawodnicy nie mogą być ze sobą w żaden, absolutnie żaden sposób powiązani, czyli właśnie na przykład są z innej ligi, z innego kraju i tak, i tak dalej, nie? No tutaj to jest właśnie przykład, że można zrobić wszystko, używając właśnie tak zwanych idealnych połączeń, czyli ten sam klub plus ten sam kraj. E, dobra, i w sumie to by było na tyle. Piszcie komentarze. Dzięki za, za oglądanie, do zobaczenia. Hej.